Dzień dobry, nazywam się Ewa Bąk i jestem instruktorem tańca współczesnego. Dzisiaj chciałabym Was zaprosić na krótkie ćwiczenia rozwijające pracę naszych stóp. Wszystkie te ćwiczenia wykonywać będziemy po to, aby rozciągnąć bardziej nasze stopy, zwiększyć ich pracę i wyćwiczyć wychodzenie na palce oraz równowagę. Do pierwszej części ćwiczeń będziemy potrzebować czegoś, na czym będziemy mogli oprzeć nasze ręce, tak by nie stracić równowagi. Może to być drążek lub krzesło. Zaczynamy od ustawienia naszych stóp równolegle do siebie, tak by palce były do przodu. Każde ćwiczenie będę powtarzać po kilka razy, tak by, byście mogli załapać sobie, o co chodzi. Pierwsze ćwiczenie to wychodzenie obiema nogami na palce. Wychodzimy jak najwyżej i wracamy z powrotem. Na palce, z powrotem. Powtórzę je osiem razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Kolejnym ćwiczeniem jest wyjście na pół palce w jednej nodze i przeniesienie ciężaru ciała na drugą, tak by ta druga wyszła na pół palce. Zaczynamy od prawej nogi, przechodzimy sobie na pół palce i przez wyjście na palce w obu nogach zmieniamy ciężar ciała, tak by lewa noga znalazła się również na pół palcach. Wracamy z powrotem. Wykonujemy sobie to około ośmiu razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Należy pamiętać, aby wszystkie ćwiczenia robić tyle samo razy na jedną i na drugą stopę. Kolejne ćwiczenie, mocniej rozciągające. Przechodzimy na półpalce. Z półpalcy przenosimy się na zewnątrz stopy, tak by rozciągnąć nasze podbicie. Wracamy z powrotem na półpalce i stawiamy całą stopę. Lewa noga tak samo. Półpalce, przechodzimy, wracamy na półpalce, stajemy. Należy pamiętać, by w czasie przechodzenia nasze kostki były ustawione cały czas pionowo, a nie przechylały się na boki. Pokażę jeszcze raz. Prawa, półpalce, przechodzimy, półpalce, powrót, lewa, przechodzimy, półpalce, powrót. Kolejne ćwiczenie rozciągające nasze podbicie. Ustawiamy stopę koło kostki nogi drugiej, przechodzimy na podbicie i w momencie, gdy czujemy opór, przytrzymujemy przez kilka sekund, tak by wszystko się porozciągało. Noga prawa i noga lewa.
W drugiej części te same ćwiczenia będziemy powtarzać z innym ułożeniem stóp. Łączymy pięty i wyciągamy palce na zewnątrz. Jest to pierwsza pozycja klasyczna. Pierwsze ćwiczenie to wychodzenie na palce. osiem razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Następnie od prawej nogi wychodzimy na półpalce i przez relewę zmieniamy na lewą i wracamy. osiem razy oczywiście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Kolejne ćwiczenie. Przechodzimy przez półpalce, podbicie, wracamy i druga noga. Powtórzę jeszcze raz. Półpalce, podbicie, półpalce, wracamy. Trzy, wracamy. Ostatnie ćwiczenie. Wychodzimy na podbicie, rozciągamy stopę, przytrzymujemy. Wracamy, lewa noga tak samo.